Ponieważ uważam, że konopia nie jest narkotykiem, bo wielu ludzi uważa ją za narkotyk. Na przykład policja łapie kogoś, który ma przy sobie, to od razu dostaje.
Ponieważ chcemy, aby marihuana została zalegalizowana.
Zalegalizowana.
Dlaczego?
Dlaczego?
Bo to nie jest narkotykiem.
Żebym w końcu coś, co robię nielegalnie, robił legalnie.
Uważam, że nie warto karać ludzi, którzy są od niej uzależnieni. Nie wiem.
Zalegalizować to.
Tak, ale...
Pisać petycję do prezydenta
Włocławka.
i Polski.
Do prezydenta najlepiej.
To ma trafić do prezydenta Włocławka, żeby...
Nie, do prezydenta Polski.
Polski.
A właśnie tego Komorowskiego gościa, żeby to zalegalizował i żeby to było w końcu legalne.
Tak.
I żeby to stało tak jak majeranek na półkach w sklepie spożywczym.
Tak.
Badać to, że nie będziemy po prostu poniżani w radiowozach, bo gdy kogoś łapią, to od razu w radiowozie jest poniżany po prostu.